Nie, ten to kurwa, ty, on w pięciu częściach jest. Dosłownie puzzle.
Nie wiem, puściła kurwa chyba ta guma, którą założyłem. Bo słyszałem, jak wystrzeliło coś. Było. Po, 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 siemanko, z tej strony Marcin Szumiel. Nie widzieliśmy się trochę, hmm, chyba kilka tygodni. Ostatnim razem coś nagrywałem na Weekend Warsaw w Warszawie. Eee, ale dzisiaj pożegnamy sobie lato. To jest ostatni moment, kiedy możemy sobie coś nagrać i coś zorganizować. Postanowiłem, że zrobię swój mały tajny spot tylko dla zaproszonych osób. Eee, jeśli uważasz, że nadajesz się na tajny, tajny spot, wyślij maila do mnie i wyślij mi zdjęcie swojego samochodu, opisz mi, jaki to jest samochód i skąd jesteś. Głównie szukam ludzi z Olsztyna, okolic i ewentualnie Warszawy lub Trójmiasta, jeśli chce wam się przyjeżdżać na takie spoty. Przyjechałem pierwszy, jestem przed czasem, czekam na chłopaków i lecimy. <laughs> Lecimy. Słuchajcie, ja nie wierzę, że ja jestem pod Olsztynem. To jest ogromny pas startowy. Ogromny pas startowy pod Olsztynem. Jesteśmy tutaj wszyscy. No wszyscy, którzy przyjechali oczywiście. Czekamy na chłopaków z, ze Szczytna. E, są gdzieś tam. E, a ja wam pokażę ten ogromny pas. To jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie, ja ciągle idę i on jest tak szeroki. Tutaj można by zorganizować normalne wyścigi. Normalną jedną czwartą mili, bezpieczną. Dla wszystkich. W ogóle wszyscy się podjarali, bo większość osób jest tu pierwszy raz i każdy zrobił coś takiego. <laughs> No dobra, to co, zaczynamy? No. Zobaczymy, jak sobie kamerka poradzi z, ze światłem. Na razie jest spoko, jak na razie widzę. No to co, chłopaki, pierwsze, pierwsze koty za płoty.
When they come, and they will, they'll come for you. We have hope, right? At least you're missing the point. There's no form. There is no version of this where you come out on top.
Let me infiltrate the beat, concentrate the heat. If you ain't on my level, fuck it, let me be. I'll be going till it's all in motion, talking
O ile się założymy, że przejebiesz z tą Hondą?
Nie.
Nie przejebiesz?
Nie.
Dobra, to idę, idę powiedzieć Hondzie. A czekaj, bo chyba twój kolega się stawia pod Hondę. Dawaj tu. <laughs> Muszę to kurwa zobaczyć, jak Mustang przejdzie z, z Hondą.
So I just might already be one. My me with the label and feels on the table, one sign, but I'm down for a free lunch. Just speaking my heat-seeking missiles of hits, but other than me, I see no heat exist.
Mustang, Mustang i S trójka. Ja sobie wsiadam do S trójki.
No gas till I'm about to go green, go green, go green. Hulk smash if she know me, know me, know me.
I także...
Write it to life like I'm Stan Lee, Stan Lee, Stan Lee. If life's about to be a cold war, I'm the hero that they asked for.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, już gotowy, no.
Green, green, green. I'm about to go, I'm about to go green. I'm about to go, I'm about to go green. I'm about to go, I'm about to go green.
Narazka Mustangi!
Get the fuck back, I'm about to go green.
Back day!
I might begin making a feature of rap. Cause when I hit your beat, I turn shit to I act.
Dobra.
Dropping bombs like I'm cursing you out. This your house, then I'm kicking you out. Quiet as a mouse, came in the game, not a word is out. I'm lighting the flame. Shit is potent, don't you know it?
No mam niestety przykrą wiadomość. Przyjechałem tu radosny, wesoły, nieświadomy, że tak to powiem, bo to jest, to się na pewno nazywa nieświadomy. No go, golf się znowu, coś się z nim dzieje. Otóż jakiś czas temu przetarła mi się kostka z przodu od yy, zamka maski, ee, klapy, klapy silnika. No i niestety mi się w-, pojawił komunikat o dolaniu oleju, bo jest za mała ilość w silniku, w komorze silnika. No i dolałem, ale niestety komunikat nie zniknął, bo jest kostka przetarta, którą muszę wymienić. Mam nadzieję, że to jest tego problem, bo uwaga, robię z lunchem pięć siedemdziesiąt. To jest bardzo długo, bo robiłem około cztery sekundy do setki. Co mogę powiedzieć, no. Siemanko, wróciłem już na miejsce do domu. E, słuchajcie, minęło kilka dni, ponieważ e, nie miałem sił nagrywać, bo po prostu mi się nie chciało. Auto na miejscu straciło moc, co już słyszeliście na miejscu, e, ale już tłumaczę, co się całkowicie stało, co było tego przyczyną i jak to naprawiłem, bo auto już jest naprawione. Otóż na miejscu powiedziałem wam, że jest problem z tym, że jest jakiś komunikat o niskim poziomie oleju i może to obcinać moc. No niestety nie. Ja już wam pokażę, o co chodzi. Miałem przetartą kostkę od czujnika otwierania maski, klapy silnika. Widzicie tutaj tryty, to ja sobie na razie spiąłem tak to delikatnie tylko. Tu jest tak zwana fuszerka typowa, ale dzisiaj już tego nie będzie, bo mam cały nowy element, który po prostu bezpośrednio tu sobie wepnę i tu sobie zamontuję. To jest czujnik otwierania klapy bagaż-, yy, klapy silnika. No ale nie to było przyczyną. Słuchajcie.
<clears throat> Tak, tak, już uprzedzam, tak, śmieci wyrzucę, zaraz yy, wyniosę. <laughs> Nie to było przyczyną. Przyczyną było um, niedoładowanie turbosprężarki i auto traciło na mocy. Um, turbosprężarka nie doładowywała, czyli miała tak jakby za mało boosta, tak jakby za mało powietrza. Więc y, proste w tym przypadku było to, żeby sprawdzić najpierw dolot. No to <clears throat> pierwsze co zrobiłem, to... Czekajcie, zapalę tutaj. Pierwsze co zrobiłem, to zajrzałem tutaj wszędzie, czy nic przypadkiem się nie odkręciło, nie poluzowało. No ale jak możecie się domyślać, no nic tutaj nie, nie było, nie tak w tym przypadku. No to już się troszkę zdenerwowałem, bo poje, pojechałem tutaj, tam niby kolanko było luźne, coś mi się nie podobało, bo faktycznie śrubka się odkręciła i kolanko od turbosprężarki było luźne. Ci, którzy to ten silnik przerabiali, więc wiedzą, o co mi chodzi. To jest aluminiowe kolanko, które się wkłada do turbosprężarki od strony dolotu powietrza. <clears throat> No, pojechałem na testy i oczywiście okazało się, że nie, tego to nie było to przyczyną. No to ja już się oczywiście poddałem, zdenerwowałem, mówię, no nie, turbosprężarkę nową trzeba kupić. Więc tak, najpierw rozebrałem sobie dolocik, sprawdziłem, czy jest yy, przepływ normalny powietrza. Okazało się, że no nic tutaj nie jest nie tak. Zdjąłem rurę, zdjąłem kolanko, zacząłem się denerwować, tak? No mówię, no co jest? No i tak sobie patrzę, patrzę i jest tak zwany, mój kolega to nazwał charge pipe, to jest tam głęboko e, od strony turbosprężarki, od dolnej strony, która wychodzi od strony intercoolera. A spojrzę tak, a spojrzę wszędzie, gdzie się da. Może to jest od intercoolera problem. Może intercooler nie ładuje. No i kurczę, wiecie co? Okazało się, że e, tam w miejscu, gdzie rura od intercoolera łączy się z turbosprężarką gumowym łącznikiem, ten gumowy łącznik, proszę bardzo, ma dziurę. Ma dziurę na około, no tak trzy palce bym powiedział. No ja wiem, że to może tak nie wygląda strasznie. Nie, to wygląda, to wygląda strasznie. W tym silniku to wygląda strasznie. I <laughs> wiecie co? Od razu zmieniłem to na troszeczkę... Od razu zmieniłem tą gumę na coś bardziej trwalszego. I <laughs> słuchajcie, nie będę tego przyciągał. Nie będę udawał, nie będę tego rozciągał na nowy film, że o, Golf ma nowy program i tak dalej. Yy, Auto odzyskało mocy, auto odzyskało jeszcze więcej mocy niż miało i to jest zaraz... I tak naprawdę mogę wam tylko powiedzieć, że zaraz zobaczycie kontynuację tego filmu, jak pojedziemy sobie z powrotem na to lotnisko za kilka dni i tam zmierzymy sobie dokładne czasy. Tak więc jesteśmy na miejscu. Tak jak obiecałem, zrobimy jeszcze test ostateczny, pomiary. To jest najlepsza miejscówka w Polsce jak na razie do takich rzeczy. I Zga- zgadnij, osta- ostatnio było trzy osiemdziesiąt osiem do setki. Ile dzisiaj było?
Trzy siedem.
No nie, ale było trzy osiem dwa. Już nie trzy osiem osiem. To jest, to jest, wiem, że to jest prawie jedna dziesiąta sekundy, ale to jest dużo. Jak dla mnie, dla golfa. A i tak stracił przyczepność. Słyszałeś? Był pisk opon. Stracił przyczepność. Zrobiłem wszystkie niezbędne pomiary, które już wam wyświetliłem. Fajnie, że chłopaki ze Szczytna wpadli ze mną tutaj. Eee, chcę ich wspierać, więc jak chcecie, to wbijajcie tutaj na Instagrama opis. W opisie macie link do Instagrama Szczytno, Nocna Jazda Szczytno. Dzięki wielkie, chłopaki. No a my widzimy się wszyscy w następnym filmie. Na razie.
Kiedyś to płynęły mi te łzy, dzisiaj daję ten wokal na beat. Zamykam oczy i odpływam w tym. Wszystko, co jest tutaj wokół, no to ulotne jak dym. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się w tym. Dlaczego mam tego nie robić? Ty nie zabronisz już mi, o nie, nie, nie. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się.